Witam myszki, z tej strony Trehol w pierwszym odcinku z... Nie wiem, czy nawet serii, bo nie wiem, ile będzie trwało ten, ten, ten cały mod. Z, tak naprawdę z moda Time Slip Syria Hawk of e, Middle East, chyba tak to się nazywa, Hawk. Więc e, tak, gramy w Syrią, dlatego że oczywiście wiadomo, co się na świecie wydarzyło. I ogólnie śmieszne jest to, że mod został wydany w tym roku w jedenastego listopadzie. Wie, wiemy, co się wydarzyło w grudniu. No, mod też został zaktualizowany wobec tego w grudniu też. E, chyba dzisiaj nawet, jeżeli dobrze kojarzę. E, więc sobie go pogramy, tak naprawdę trochę śmie- śmieszki, że tak powiem, zrobimy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Więc tak, e, mamy tutaj do wyboru mm, dwie rzeczy. Mamy, możemy tutaj dostać event jeden. Znakomicie. E, I oczywiście tutaj mamy różne rzeczy do wyboru. Mamy oczywiście, no, pójście z A- Asadem. Chyba tak się? Asad? Tak. Basharem As- al-Assadem. I możemy albo pójść z, no oczywiście z, e, no, opozycją. Wydaje mi się, że oczywiście, że pójdziemy z opozycją, żeby po prostu, no, że tak powiem, było historycznie. Chociaż oczywiście to jest taki mod bardzo prześmiewczy, taki trochę memowy. No i zobaczymy, co to będzie, więc tak. Więc historia jest taka, że o, Syria była w dwa tysiące dziesiątym, a teraz jest w trzydziestym szóstym. Wow, co się stało? Co, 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 co dziwnego się tutaj dzieje? Tak, nie będziemy czytać zbytnio tych eventów, dlatego że one e, nie są zbytnio... <laughs> nie są zbytnio nawet ważne w tym wszystkim. E, tak, problemy Syrii. E, więc tak, to chodzi o to, że no mieliśmy problemy za tym, w tym czasie normalnym. No jak się cofnęliśmy, to się te problemy nie zakończyły, o dziwo. Tak, o dziwo. <laughs> Ogólnie to może szybko sobie przeczytam, co tutaj jest, więc yy, pierwsze izolacja. No, czyli nie możemy nic robić. E, nie wiemy, co się dzieje i będzie wojna domowa, tyle. E, tutaj oczywiście mamy problemy z e, terrorystami, no i dyktaturę. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o to. Więc po prostu powoli się ogarniamy. I, że tak powiem, e, po tym jak przejęliśmy tutaj tereny Syrii, to Francja się wkurzyła na nas. Ponieważ wiecie, zabraliście nam dosłownie większość naszych, naszej kolonii, którą tutaj mieliśmy. My jesteśmy kolonią. Więc tak, po pierwsze mm, chciałem pójść w to, ale widzę, że jest chyba zablokowane. Mhm.
Um, czy to jest jakieś... Mo- mogę to zrobić, żeby to było? Bo mogę po prostu przeczekać to, ale nie wiem, czy jest jakiś przycisk. Nie mieliśmy do tej pory wyboru, co możemy zrobić tutaj. Nie mamy zbytnio, mm, że tak powiem, ministrów. No jakichś takich specjalnych, że gości, którzy są... Nie, nie wygląda na to. Okej, wygląda na to, że nie możemy pójść w to. Mhm. Prawda? Nie możemy pójść? Okej, poczekajmy chwilę, może coś się włącza. O, nie możemy. Znaczy, mod jest taki, że tak powiem, jeszcze w trakcie prac, więc może to jest główny powód, dlaczego nie możemy nic zrobić. No ale jeżeli będziemy jako Assad, no to będziemy jako Assad. No nie mamy zbytnio wyboru. Chyba sobie na razie to wyłączmy, bo to nie jest. Mamy oczywiście tutaj te rzeczy. No dobra, jeżeli będziemy jako Assad, no to możemy sobie powłączać. Porozmawiajmy sobie z Kurdami. Poróbmy sobie tutaj jakieś rzeczy w międzyczasie. Może coś to pomoże. No ale okej, dobra, no to idziemy jako Assad. Szczerze powiem, chciałbym bardziej pójść jako ci, no ale... No, mamy zablokowane. Chociaż jest tutaj content, to się dziwię, ale może po prostu nie dokończony, tylko tak pokazany nieco. Szczerze powiem, powinno być tro- trochę lepiej to zrobione, ale okej. Okej. Więc chaos w Syrii. Mamy, mamy e, nadchodzącą wojnę domową. I po pierwsze to, co możemy zrobić, to strzelamy do cywili. Tak, to jest najlepszy, <laughs> najlepsza rzecz, którą można zrobić. Nie, to nie jest najlepsza rzecz. Okej. W takim razie powoli sobie tutaj organizujemy naszą obronę. Tutaj możemy sobie dla Asada dodać. I wydaje mi się, że chyba przez przypadek miałem nadal włączone ten Modifiers item. Coś mi się tak wydaje, dlatego że yy, w paczce modów miałem to. Wiem oczywiście, że to trochę brzmi, że takie, że o, chyba to miałem, ale chodzi w głównej mierze to, że tam mam już tyle modów powyłączanych, więc nie jestem pewien, co, co miałem włączonego, czy nie. Okay, w takim razie chyba powoli, na razie tego nie będziemy robić. Wiecie co? Bo musimy się przygotować do wojny domowej. Tak naprawdę yy, mm, co to jest? Rebel Okej. At forty-five the gate.
Znaczy się to po prostu... Czekaj, czterdzieści pięć dni. To... Okej. Zastanawiam się, czy to ma być trochę dłużej, czy mamy trochę krócej to zrobić, bo nam się wydaje, że... Bo tak. Hmm, tutaj będziemy usuwać. Czekaj, to chyba nie powinniśmy tego robić, bo to w głównej mierze chodzi o to, że my usuwamy, a my chcemy to wszystko porobić. Nie wiem dosłownie na czym polega. Trochę, trochę dziwne, nie powiem. Dobra, możemy sobie w takim razie włączyć o to. Na razie sobie tutaj radzimy z Kurdami. Więc tak naprawdę chyba w sumie tego nie, ch- nie chcemy robić. Tego w takim razie, bo to chyba nie jest aż takie dobre. Naprawdę nie wiem, o co dokładnie chodzi w tym, tym całym, tym wszystkim, więc dobra, tutaj to nie, nie musimy tego robić, bo dodajemy sobie dni, więc nie ma znaczenia. Próbuję na razie zrozumieć mod, wiecie, bo czasami jak ludzie robią te, te mody, to one takie trochę są poszarpane. Może chyba to jest najlepsze słowo, żeby użyć, że nie wiesz dokładnie, o co chodzi. W ogóle też, jako że my teraz będziemy robić to, to może przestajmy tutaj budować fabryki cywilne, budujmy o siebie. Nawet miałem po tamtej stronie być, wiecie, no myślałem, że będzie dobrze, jak tam pobudujemy, ale widzę, że, że niezbyt. Dobra, póki co zajmujemy się tym. Chcemy zdjąć sobie te wszystkie efekty. Ok, dodajemy sobie bonusy do naszego lidera. Wydaje mi się, że to jest po prostu coś takiego, że to byśmy chcieli użyć, kiedy już zrobimy wszystkie i eventy. A, mm, a to, to bo tak naturalnie w sumie będzie wchodziło, więc aż tak bardzo nie musimy się martwić. A póki co to jest chyba już dwa ostatnie, które musimy z Kurdami porobić, bo będzie dobrze. Tutaj to jest taki, na pewno byśmy musieli sobie trochę pobawić się z tymi, dlatego że no niestety, ale aha, tak, będziemy delegalizować terrorystów. Nic nowego. Okej.
Dobra, więc póki co możemy powoli to robić. Ile tam zostało? dwieście dni. No nie, no to w sumie długo jeszcze nam zostaje. Mhm. I tak, zbanowaliśmy terrorystów. Teraz dalej będziemy tutaj robić. Zgaduję, że wojna domowa będzie gdzieś, gdzieś od tak prowadzona. Możemy tutaj wysłać swoje jednostki. Możecie też ćwiczyć w sumie. I możemy już dać jakieś tutaj bonusiki. Dobra, zawsze chętnie. No więc póki co zajmujemy się tym. Czekajcie, czy możemy sobie dać to na plus? Nie. Nie może być poniżej. Mhm. Okej, więc sobie na razie tutaj wstawiamy te wszystkie rzeczy. No i powoli tutaj już przydałoby się rozpoczynać tą wojnę domową, więc chyba sobie odpalimy to. Niech się tutaj nam szykuje już. No tak naprawdę to ja zbytnio badań nie robię na wojnę domową, ale zgaduję, że ona nie będzie jakaś bardzo trudna, więc aż tak bardzo nie muszę uważać na nią. Chociaż, że tak powiem, historycznie. <laughs> Historycznie powinniśmy uważać. Okej, dostaliśmy trochę fabryk. E, to jest coś takiego, że nam nie pisało, czy coś potrzebujemy oprócz tych karabinów, więc... No niestety, w każdej wojnie karabiny będą najważniejsze, plus, no, to jest najlepsze, że mamy najlepsze samoloty, że teraz współczesne samoloty mamy. To mi się podoba, bo dosłownie e, w powietrzu to my teraz będziemy przez, przez kilka lat wygrywać, no ale w pewnym momencie się skończy, bo będzie, będą mieli więcej, yy, więcej pojazdów. Ok, w takim razie już możemy zakończyć. Tak naprawdę jedyne co to musimy teraz zbijać sobie wojnę domową. Widzę, że szybko to zrobimy. Ok, zbijajmy sobie jeszcze to. Nie wiem, czy dawać punkty na to, bo, bo tutaj sobie to robimy. Ale tutaj nie piszę, czy to jest... Yy, potrzebujemy... Yy, ja mam, no nie wiem, który event to robi. Chyba żaden, po prostu to jest gdzieś to w dziwnym miejscu. Ok, wystarczy, że to damy. I teraz w sumie możemy to zrobić, bo tutaj się... O! Okej. Dobra, im bardziej oni tutaj się e, to robią, tym bardziej się wzmacniają. Teraz już bardziej jest zrozumiałe. Po pewnym czasie oni mogą sobie tam odpalić to. Okej, okej, to jest... To jest ważne. Okej, nie mamy czołgów?
Myślałem, że już będziemy mieć, nie wiem, jakieś modern tanki, ale widzę, że nie zainwestowali. Okej. Te dywizje zapewne są jakieś mega słabe, dlatego tak szybko je produkujemy. Tak. Nie mamy zbytnio punktów tego. O, i się rozpoczęła wojna domowa. O, maści los, oni od tyłu jeszcze atakują. Okej, więc... Yy, Bashar al-Assad, co mi się wydaje, że to nie jest ten gościu, który jest, ale bo mi się po prostu wydaje, bo nie jestem pewien. Dobra, więc tak, mamy wszystkie swoje wcześniejsze dywizje. Yy, mamy tutaj też te swoje nowe dywizje, możemy je dać. Yy, ty zajmij się tym, żeby ktoś nam tutaj nie przejął. No a wy to w sumie dostajecie rozkaz tutaj agresywnego atakowania. A i tak nam naprawdę zostało tutaj porobić. Dobra, możemy się tutaj pozbyć tego. Więc tak, syryjska wojna domowa. Oj! Od tyłu też nas ataku- atakują. Okej, okej. Wiecie co? Wyślijmy tutaj trochę tych dywizji. Okej. Tutaj też możemy wysłać. Okej, jeszcze Kurdowie się wyzwolili. I kto z wami rządzi? Aha, nikt wami nie rządzi. Dobra. Coś tutaj macie jakiś content? Macie w sumie trochę kontentu. Tylko że ewidentnie chyba nie jest dokończony, dlatego na nie pozwoliła gra tego zrobić. Okej. W takim razie oprócz tych wszystkich dywizji to zbytnio niczego nie mamy. Trochę to smutne jest oraz też atakują nas. O, masi los. Nie powiem, to już trochę, trochę różnicy robi, kiedy mamy już kilkustronną wojnę domową. Nie walczą przeciwko sobie? Okej, na szczęście walczą przeciwko sobie. Dobra. Dobra, dobra. Tutaj widzę, że się powoli nam udaje część przepchnąć, bo ich dywizje nie są jakieś bardzo dobre. Okej. Więc możemy integrować ich. Ciekawe, czy by to wtedy zadziałało, gdybyśmy to zrobili. Dobra. No niestety bywa. Przynajmniej zintegrowaliśmy się z Kurdami. Nie powiem, trochę z, z, zbyt, yy, zbyt późno. Mhm. Czy my pójdziemy z Turcją? Hmm. Wiecie co? Nie. Nie potrzebujemy ich.
Mm. Okej. Widzę, że tutaj tak trochę słabo jest z tym, ale powoli sobie ruszamy. Okej, czyli teraz możemy negocjować z Kurdami, którzy w sumie aż tacy mocni nie są, jak się by wydawało. Póki co front się stabilizuje. A niestety Kurdowie yy, nie chcą. Dobra, w takim razie czas przygotować się do ofensywy. Próbowaliśmy wszystko. Mm. Dobra, co tutaj mamy do zrobienia? Mm. Możemy to tutaj jeszcze trochę porobić i i teraz mamy tutaj te wszystkie rzeczy. Mm. Okej. Dobra, mm, co tam jeszcze możemy wybrać? War Economy. O, to by się przydało. Mm, o nie, burza piaskowa i nic prawie nie widzę, co tutaj się dzieje. Okej, widzę, że ci bardzo dobrze im idzie. Mm. Mm, okej. Dobra. Okej, czyli teraz możemy w sumie e, zmienić naszego e, władcę. Tak, możemy zmienić przywódcę mm, na albo tego gościa, e, albo na brata. Nie, chyba zostawi, zostaniemy przy ba, e, Basharu. Okej, to możemy sobie wziąć. To się może przydać, jeżeli chodzi o ten klimat. Dobra, co ty tutaj masz? Dostałeś możliwość bonusu. No niestety, ale no nasi przeciwnicy się wzmocnili. Próbujemy cokolwiek zrobić, ale widzę, że nie idzie zbytnio. Dobra, cztery dywizje zawsze chętnie wezmę, weźmiemy. Póki co musimy się zająć o tym. I może być trochę denerwujące. Oj, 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 ale nas popchnęli. Denerwujące jest to, że No, w miarę dobrze im idzie. Oni też mają to. O. Okej, to, to nie jest najlepsze, najlepsza rzecz, kiedy twój przeciwnik musisz podbić wszystkie tereny. Okej, dobra. Zajmijmy się tym. Mm. Tak. Dobra. Rezerwiści przybyli. Idziecie od razu na front. Potrzebujemy was. I czy mamy jakiegoś tutaj defensa może pójść? Cokolwiek teraz było dobre dla nas. Okej, co tu mamy? Get Free Armor Division Type Plate. Znaczy się, powiem szczerze, podoba mi się ten plate darmowy. To jest taki problem, że raczej to nam nic nie pomoże. Okej, udało nam się tutaj ich przepchnąć. Teraz są okrążeni, o Jezu, pięć dywizji tutaj mamy ich. Ale i tak oni tutaj totalnie podbijają już północ. Mm. Dobra, lepszą broń możemy w sumie ogarnąć. Mhm. Próbujemy się bronić, ale widzę, że nie idzie zbyt dobrze nam. A tutaj to już... Okej. Dobra, wycofujemy się. Mhm. Cofamy się stąd, bo to jest niezbyt dobra pozycja. Dobra, ty możesz się wycofać dalej. Ale przestańcie tutaj chodzić. Ktoś to przejmie od, z wrogów. My możemy w sumie od tutaj stanąć. No i w miarę się nam udało już e, przenieść wojska. E, czy mamy braki w zaopatrzeniu? Gdybyśmy... Tak, mamy braki, ok. Jeżeli mamy braki, to wtedy zamienimy sobie na darmowe karabiny, bo zawsze chętnie. E, dobra, tutaj też możemy to zrobić. Mm-hmm. I możemy urbanizację zrobić. Wykorzystamy to. A, czyli tak naprawdę już zajęliśmy się południem, co było najgorszą rzeczą. A teraz musimy się zająć północą, która, no nie powiem, już trochę nas popchnęła. Hmm. Dobra. A tutaj to mamy maksimum tego zrobionego.
Okej. Yy, samoloty może by się przydały. Tak, nie powiem. Yy, trochę słabo zrobiłem z tym, że samoloty nie wystawiłem. Ło, masios, ale wyleciało. Dobra, i to powinno nam bardzo pomóc. Dobra, więc tak, odzyskaliśmy w miarę karabiny. Hmm. Dobra, terroryści zostali pokonani. Tak w sumie naprawdę. E, ale teraz zostali jeszcze pozostali terroryści. Ok, więc dostaliśmy darmowy template. E, fajnie. Tylko że nie mamy większości z tych rzeczy, które są w tym template'cie. Ok, odzyskajmy część fabryk. O, Masilos, ależ nie no, ta ofensywa, którą teraz przeprowadziliśmy, to, to znakomicie poszło na to. Oj, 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 naprawdę macie, mają wsparcie od Turków. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Okej. Dobra, w miarę, w miarę popchnę, popchnęliśmy ich, ale widzę, że było tymczasowe zwycięstwo. Teraz nas... No nie mówcie, no, że no, znowu nam tutaj wystawili. A... Dobra, wysyłać tutaj trzeba. Zgaduję, że znowu jest pięć dywizji. Yy. Okej. Yy, potrzebujemy militarnych fabryk. No. I znowu tutaj jeszcze mountaineersi. O. Dobra, wypchnijcie ich. No jeszcze jesteśmy z, z tego. Nie no. Jak? Nie wiem, jak mod uznaje, że jest co, co jest zbalansowane, ale nie powiem, nasi wrogowie tu mają mnóstwo dywizji. Nie wiem, jak, jak niby to ma być fair. Ale tak bywa czasami. Mm, Okej. No, popchnęliśmy ich, ale... O, ale znowu jesteśmy w punkcie wyjścia. Okej. Mamy brak karabinów. Uwielbiamy, kiedy nie mamy karabinów. To jest najlepszy moment. O, zestrzeliwują też nasze samoloty? Że jakieś wypadki mamy. Dlatego. Bo nie sądzę, żeby to było spowodowane tym, że <laughs> Że w jakiś sposób oni mają własne samoloty. Okej, co możemy tutaj? War propaganda, no teraz to war propaganda jedynie możemy zrobić. Okej, przynajmniej udało nam się tutaj ich ściąć. I znowu wracają nasze dywizje. Czy jesteśmy w stanie tutaj jakoś to popchnąć? Nie jestem pewien. Okej, co tutaj możemy dodać? Możemy tutaj dodać jakiegoś trade'ka. To masz już tego, więc nie wiem dlaczego się podświetliwało. Podświetlało, podświet-, podświetlało u ciebie. Okej. Wydaje mi się, że jedyne co możemy robić to e, wyboostować jakoś e, swoje dywizje, tylko że nie mamy kompletnie, ale to kompletnie manpowera. No więc musimy zatrzymać naszą ofensywę. Czy my straciliśmy dywizję? Tak, straciliśmy właśnie dywizję jakąś tam. Hmm. Dobra, na razie musimy zatrzymać. Tutaj. Okej. Okay. Lepszy karabin możemy w sumie zrobić. Hmm. Dobra. Też silnik możemy brać. Hmm. Nie, tutaj to nic nie mamy. Propaganda. Tego nie produkujemy fighterów. Ja się nie dziwię, że nie produkujemy, w sumie są one dosyć drogie. Okej. Mm, powiem tak. Już wystarczająco długo prowadzę ten odcinek, więc no w tej odcinku raczej nie dokończymy tej wojny domowej. Więc zobaczymy się w kolejnym odcinku. Myślałem, że uda się w jednym, ale widzę, że się nie da. Dobra, więc widzimy się w następnym odcinku. Z wami Trehol. No to cześć.